Witam. Mam coś, coś nowego, coś ciekawego. Coś, czego nie miałem jeszcze. Zobaczymy, jak to, jak te stwory będą się tutaj w tej wolierze mojej zachowywać. A mianowicie, a mianowicie kuropatwy. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to, jak te stwory sobie tutaj będą radzić. O kurczę, to one są, widzę, dość, dość lotnymi stworzeniami. No zobaczymy, muszą się przyzwyczaić. To jest parka. Trochę płochliwe. A widocznie gdzieś były w dzikich warunkach trzymane. No ale powinny sobie poradzić. A ta druga gdzieś tutaj się skrywa. To jest chyba samiec. No, muszą się przyzwyczaić. No zobaczymy. Bardziej odporne są niż przepiórki. Albo to jest samiec. W sumie bardziej gadatliwy, to chyba samiec. Bardziej odporny na przepiórki. <laughs> Bardziej odporny niż przepiórki. No i ciekawsze mi się wydają. Bo przynajmniej to są chyba nawet takie, które są w Polsce. A kupiłem je od pana Rudzińskiego, który chyba hoduje takie zwierzątka i wypuszcza je na, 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 na wolność w Polsce. My też może tak zrobimy, tylko niech się, niech się rozmnożą. Okej, damy im spokój.